Polski chemik i metaloznawca, profesor Jan Czochralski, bo o nim tutaj mowa, jest dla nas Polaków często nieznany i przez nas niedoceniany. A tak naprawdę, gdyby nie on, to nie mielibyśmy dzisiaj komputerów czy smartfonów. To on zrewolucjonizował współczesną elektronikę i to on położył podwaliny pod fundamenty współczesnego przemysłu elektronicznego. Zadziwiające jest to, jak bardzo w swoim środowisku był ceniony, a my wciąż tak niewiele o nim wiemy. Jego dorobek naukowy to ponad sto publikacji naukowych, dzięki którym jest jednym z najczęściej cytowanych polskich naukowców. Ale zacznijmy wszystko od początku. Profesor Jan Czochralski urodził się w Kcyni, niedaleko Bydgoszczy, w zaborze pruskim. Jego losy od początku były osadzone w trudnej sytuacji historyczno-politycznej, co rzutowało na jego karierę oraz na późniejszą pamięć o nim. Od początku swojego życia profesor Jan Czochralski miał zamiłowanie do chemii i fizyki. Już jako dziecko zbudował model układu planetarnego oraz fotografował aparatem wykonanym przez siebie samego. Dużo eksperymentował. Ciekawą anegdotą z jego życia jest również to, że po ukończeniu szkoły zniszczył swoje świadectwo, ponieważ uważał, że oceny na nim są zaniżone. Po tym wyjechał do Niemiec, gdzie studiował i pracował. Co ciekawe, obiecał swoim rodzicom, że wróci w rodzinne strony, jak będzie już znanym i sławnym człowiekiem. W wieku trzydziestu jeden lat w jego życiu wydarzyło się coś, co nieoczekiwanie później zmieniło losy całego świata. Chociaż wtedy nikt, ani nawet on sam, nie rozpoznał tego potencjału. Pewnego razu, siedząc w swoim gabinecie i robiąc notatki, omyłkowo pióro zanurzył nie w kałamarzu z atramentem, tylko w tyglu z roztopioną cyną i wyciągnął ją do góry. Do stalówki przyczepił się bardzo cienki drucik. I Czochralski ze swoim geniuszem zauważył w tym zjawisko, które naturalnie w przyrodzie nie występuje. Jak się później okazało, było to zjawisko monokrystalizacji.
No tylko co to oznacza? Monokrystalizacja, wyciągnął się monokryształ. Ano już tłumaczę. Chodzi o to, że ten cienki drucik, który przyczepił się do stalówki, jego struktura, czyli ułożenie atomów od początku do końca było takie samo. Jest ta struktura jest powtarzalna. Gdybyśmy na przykład zbudowali wieżę z klocków o takim samym kształcie i takim samym kolorze, to też mielibyśmy taką powtarzającą się strukturę. Czochralski ciągle eksperymentował z wyciąganiem z roztopionego materiału kryształów w górę oraz z określaniem prędkości krystalizacji metali. Wtedy, w tamtym czasie, środowisko naukowe odbierało to bardziej jako ciekawostkę naukową. Niestety, dopiero po jego śmierci zaczęto badać to zjawisko pod kątem możliwości zastosowania go do hodowli, do krystalizacji innych materiałów. Zespół amerykańskich naukowców wykorzystał tę metodę do krystalizacji ultraczystych kryształów krzemu na potrzeby elektroniki. W późniejszym czasie do metody, jak ją później nazwano, metodą Czochralskiego, wprowadzano liczne udoskonalenia, takie jak wprowadzenie zarodka w ruch obrotowy, aby usprawnić transport masy i ciepła. W dzisiejszych czasach dzięki tej metodzie możemy otrzymywać duże cylindryczne kryształy objętościowe o masie nawet do kilku kilogramów. I tak Czochralski został wynalazcą metody otrzymywania monokryształów. Jednakże on sam nie miał pojęcia, że jego praca będzie fundamentem w otrzymywaniu monokryształów krzemu i zastosowaniu ich do elektroniki. Metoda Czochralskiego to nie tylko kryształy krzemu. Może być również stosowana do innych, bardziej specyficznych materiałów. Na przykład moja grupa zajmuje się krystalizacją fluorku litu. Materiał ten wykorzystywany jest między innymi do analizy śladów ciężkich cząstek naładowanych, które można obserwować z wykorzystaniem mikroskopu fluorescencyjnego i zjawiska fotoluminescencji. Stymulacja kryształów fluorku litu światłem niebieskim daje nam możliwość obserwacji luminescencji w miejscu, w którym nastąpiło oddziaływanie promieniowania z kryształem.
Kryształy fluorku litu wytworzone metodą Czochralskiego wysyłane są na Międzynarodową Stację Kosmiczną w celu analizy śladów promieniowania kosmicznego. Chciałabym wspomnieć jeszcze, że geniusz Czochralskiego to nie tylko kryształy. Za życia zasłynął on bowiem z zupełnie czegoś innego. Mianowicie odkrył on stop B, tak zwany metal kolejowy. Niemcy po pierwszej wojnie światowej miały nałożone embargo na cynę, która była stosowana w kolejnictwie. A w tamtym czasie kolej była jednym z podstawowych środków komunikacji. Opatentowany stop idealnie nadawał się do budowy łożysk kolejowych i pozwalał na zwiększanie prędkości, z jaką poruszały się pociągi. Niemieckie koleje natychmiast kupiły od Czochralskiego patent. Co ciekawe, w międzyczasie Czochralski dostał propozycję od samego Henry'ego Forda, który poprosił go o to, aby ten został jednym z dyrektorów jego firmy. Odmówił, dlatego że w międzyczasie Polska odzyskała niepodległość i postanowił wrócić do Polski. Zresztą namawiał go do tego ówczesny prezydent Polski Ignacy Mościcki. Czochralski wrócił do Polski i zaczął pracować na Politechnice Warszawskiej. Jednak w międzyczasie wybuchła druga wojna światowa. Czochralski dzięki swoim niemieckim znajomościom z wcześniejszych lat swojej kariery naukowej uratował życie wielu naukowcom. Niestety, przez nasze powojenne władze został oskarżony o kolaborację z Niemcami. Zostały mu odebrane tytuły naukowe, posada na Politechnice. Został wymazany ze wszystkich podręczników i wtrącony do więzienia. Po wyjściu z więzienia Czochralski musiał odnaleźć się w zupełnie nowej rzeczywistości. Wrócił w swoje rodzinne strony i założył firmę, która produkowała kosmetyki oraz chemię domową. Zaczął zarabiać mnóstwo pieniędzy i znów zwróciło to uwagę ówczesnych władz. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku dokonały w jego domu rewizji, podczas której profesor Czochralski doznał zawału serca i zmarł. Dopiero po śmierci Jana Czochralskiego zaczęto doceniać jego rewolucyjną metodę krystalizacji metali. Być może, gdyby przeżył jeszcze jakiś czas, dostałby za swoje osiągnięcia Nagrodę Nobla. Dopiero w dwa tysiące jedenastym roku profesor Jan Czochralski został zrehabilitowany i zostały mu przywrócone wszystkie tytuły naukowe.
A rok dwa tysiące trzynasty był rokiem Jana Czochralskiego. Jan Czochralski marzył o odkrywaniu wielkich rzeczy i to marzenie udało mu się spełnić. My, młodsi i starsi, musimy pamiętać i z dumą mówić o tym naszym wybitnym rodaku i tym niedocenionym geniuszu. Z całą pewnością mogę powiedzieć, że Jan Czochralski to postać, która zmieniła losy całego świata.